Słyszałam, że chyba ktoś przed sygnałem startu skoczył. Domyślałam się, że to pewnie była Laura. Eee, no ale no trudno. Um, no ale na pewno fajny wyścig korespondencyjny, bo troszeczkę byłyśmy od siebie oddalone. Ja ją kątem oka widziałam. Myślę, że Laura tak samo mnie widziała. Um, no i okej, jak na pierwszy dzień, jak na przetarcie, no to, to w porządku. Nie no, na pewno <clears throat> chciałam ten wyścig troszeczkę lepiej rozegrać niż e, trzy tygodnie temu w Warszawie. No ale się nie udało. Po prostu no nie było dzisiaj tego czegoś. Praktycznie przez cały wyścig się czułam tak, jakbym była na trzeciej pięćdziesiątce. To znaczy e, niby wypoczęta, niby mam siłę, ale jednak brakuje tego czegoś. No trudno, startujemy tutaj z treningu. E, miałam może, no nie wiem, dwa dni delikatnie luźniejsze, e, więc no myślę, że jest okej. Jest inaczej, jest powiedzmy bardziej tak domowo, e, ale myślę, że dużo zawodników chwali Aqua Lublin, szczególnie teraz. Trzeba przyznać organizatorom, że bardzo ładnie są zorganizowane te Mistrzostwa Polski i tak to powinno wyglądać. No i mam nadzieję, że z roku na rok jeszcze, jeszcze lepiej będą wyglądać te zawody, bo to jest atrakcyjne.
Na pewno liczyliśmy na trochę lepszy czas. Celowaliśmy w to minimum już dzisiaj na Mistrzostwach Polski. Aczkolwiek no, można powiedzieć, że ten niedosyt wypełnił złoty medal i, i powrót na, na pierwsze miejsce bardzo cieszy. Czas nie jest zły, do poprawy oczywiście, e, aczkolwiek no, zostają jeszcze Mistrzostwa Europy i też, też trochę czasu jest jeszcze do Mistrzostw Europy, więc cały czas walczymy. Wszystko idzie w dobrą stronę, ponieważ no, cały czas idziemy, poprawiamy się ze startu na start, więc i wszystko jest pod kontrolą. Że aż tak blisko może nie, no ale czułem, że jest bardzo wyrównanie i tak powiedzmy te ostatnie dziesięć metrów przycisnąłem i mówię nie, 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 nie oddam i udało się. Bardzo niewiele <laughs> dowieść, no ale na pięćdziesiątkę no często tak bywa, że decydują te setne właśnie sekundy i też już to jest nie pierwszy raz, gdzie właśnie miałem takie do czynienia z tym, że właśnie nie, bywało tak, że nieraz przegrywałem srebrny medal gdzieś na Mistrzostwach Europy o jedną setną sekundy i to też bolało, ale gdzieś tam to zawsze wróci.
Na pewno walka była bardzo zacięta, ścigałyśmy się z dziewczynami do ostatnich centymetrów, więc na pewno dostarczyłyśmy bardzo dużo emocji. Był to bardzo dobry wyścig. Chciałam, chciałam po prostu zobaczyć, na co mnie stać w tym momencie, w tym okresie treningowym, ponieważ nie, nie przygotowywałam się tutaj głównie na te Mistrzostwa Polski.
Wynik delikatnie odbiega od tego, co, co chciałam popłynąć, ale, ale biorę taki wynik, jaki jest um, i przygotowuję się dalej do Igrzysk Olimpijskich. No tak, jest, jest dość ciężko w tym momencie. Nie ukrywam, że e, widzę to na tablicy wyników, że jednak te wyniki lekko odbiegają od moich rekordów życiowych. Um, ale to jest właśnie taki moment na takie wyniki, także w ogóle się tym nie przejmuję e, i, i w przyszłym tygodniu po Mistrzostwach Polski wracam do, do ciężkiej pracy. Teraz ten miesiąc i, i przyszły i, na, i, i aktualny miałam bardzo napięty, jeżeli chodzi o różne zaliczenia. Um, a mam marketing, mam zarządzanie, e, mam dietetykę, która jest bardzo wymagająca. Um, mam, teraz muszę jeszcze też um, rozpocząć moje przygotowania do, do pracy badawczej, którą muszę zakończyć w przyszłym roku, ale muszę ją po prostu rozpocząć bardzo szybko. Um, także naprawdę grafik mam bardzo napięty, no ale, ale już, już za niedługo koniec tego drugiego roku um, i, i, i ze spokojną głową będę przygotowywała się do lata.
No bardzo emocjonujące wyścigi, no nie, niesamowity wyścig na sto metrów stylem motylkowym. Myślę, że połowę, jak nie trzy czwarte trybun tutaj na ten wyścig czekało. Paweł Korzeniowski, który walczył o swoje szóste Igrzyska Olimpijskie, Adrian Jaśkiewicz, który też walczył o kwalifikację olimpijską. Oboje uzyski, uzyskali kwalifikację na Mistrzostwa Europy, więc ten okienko, ja tak mówię, pogodowe się jeszcze otworzyło dwa miesiące do tego, żeby przygotować się i walczyć o kwalifikację, co jest bardzo ciekawe, bo im większa rywalizacja, tym większy progres wynikowy. Bardzo dobry tutaj występ Jakuba Majerskiego, pięćdziesiąt jeden zero sześć to jest jego najlepszy rezultat w karierze sportowej, co dobrze wróży przed Igrzyskami Olimpijskimi. Wiemy, jak, że sto metrów stylem motylkowym to jest też dystans, na którym możemy w czasie Igrzysk Olimpijskich myśleć. Bardzo dobra pięćdziesiątka dowolnym mężczyzn, zawodników sześciu poniżej kwalifikacji na Mistrzostwa Europy, więc tak samo pięćdziesiąt metrów do, dowolnym kobiet. Kornelia Fiedkiewicz tutaj nie zawiodła i bardzo dobrym rezultatem w tym momencie popłynęła. Więc myślę, że to jest bardzo fajne, że mamy w dalszym ciągu fajnych, obiecujących zawodników, na których możemy liczyć w kontekście Igrzysk Olimpijskich, w kontekście Mistrzostw Europy. Zapowiada się, że kadra na Mistrzostwa Europy będzie bardzo, bardzo mocna i duża, co jest dużym wyzwaniem, ale jednocześnie też cieszy, no bo to będzie zamknięcie kwalifikacji olimpijskich w konkurencjach, które nie są jeszcze zamknięte, czyli tam, gdzie mamy wolne sloty przelotowe, tutaj zamykamy sztafety, więc tutaj już wiemy, że kto, kto, kto będzie płynął w sztafetach, trenerzy ostatecznie zdecydują z rankingu od dwudziestego trzeciego listopada do dnia, do dnia, dnia, do niedzieli dwudziestego ósmego kwietnia.
Więc no, bardzo ważna impreza, jestem zadowolona, że dużo się dzieje. Szczęśliwa jestem, że transmitujemy to w T V P Sport, więc pływanie kolejny rok z rzędu jest w T V P Sport. Mogą nas zobaczyć nie tylko kibice, którzy kochają pływanie, ale także ci, co po prostu oglądają je tylko raz na cztery lata, więc dzisiaj mają szansę oglądać je częściej, raz, dwa razy do roku, co jest dla naszej dyscypliny bardzo budujące. I myślę, że dużo młodych zawodników, którzy tutaj walczą o Mistrzostwa Europy Juniorów z dobrymi rezultatami, to, to daje tylko motywację do tego, że idziemy do góry, pniemy się w górę.
Ja jestem bardzo zadowolony. Taki był cel właśnie kwalifikacji na Mistrzostwa Europy. I co najważniejsze, właśnie kup-, kupiłem sobie czas, czyli dodatkowe sześć tygodni przygotowań, co no, dla mnie jest jednak bardzo ważne. No, ten okres od, od stycznia, no to jednak no, w kilka miesięcy ciężko jest aż tak zbudować e, taką olimpijską formę, więc e, no, dodatkowe sześć tygodni, e, dodatkowy komfort przygotowań, start na jeszcze większej imprezie, gdzie im większe zawody, tym, tym lepiej się czuję i no, stałem pod ścianą, że tak powiem, to był taki ostatni wyścig. No, jeżeli bym nie zrobił tej kwalifikacji, no to jednak miałbym taki żal i ta motywacja na pewno nie byłaby taka, jak jest teraz.